Sponsorem relacji jest firma Gilmet. Producent wyposażenia obiektów hippicznych, stajni, ujeżdżalni, karuzel i bieżni dla koni. Gilmet. Pasja i doświadczenie. www.gilmet.com.pl.
Urodziłem się w Drogomyślu w 1941 roku. Domeczek mieliśmy, ojciec był, mama, brat, siostra. Tu najpierw galop tylko po wsi się jeździło na oklep. Mama musiała pójść odpracować do żniw czy do buraków, a później do stada podchodziłem, pędzono mnie. To mi dali ogierka takiego 22 lata, 20 lat. Ogier tam piernął, ja przez głowę spadałem. A później Parkasik mnie tutaj dał mi swojego konia Furioso Famos taki. Już zacząłem anglizować, prawda, zagalopować z lewej nogi, z prawej nogi. Nóg nie umiałem zmieniać jeszcze. Wtedy miałem 10-11 lat. I skoki maleńkie, tam pół metra. Metr to było bardzo dużo. Szkolił, szkolił. Dopiero później już miałem tego Dabczyka. Na zawody jeździliśmy. Te konkursy 80 centymetrów, 90. I tym konikiem w lewo, z lewej nogi galopował, z prawej. I też nie umiałem nóg zmieniać, tak jak później miałem konie ujeżdżone. Co dwie fule, co fula zmieniałem nogę. W 57 roku wysłano mnie z trzema końmi do Sierakowa Wielkopolskiego na kurs jeździecki, kurs instruktorów. Jeździliśmy bez strzemion nawet w teren, jechało nas 30 jeźdźców, bez strzemion, po górach, dołach. 15 koni wracało samych, my pieszo wracaliśmy też tam 10 kilometrów z terenu. W 61 roku wróciłem w swoje strony, WKU mnie wzywa, podpisuję, odpracowuję wojsko w kopalni czy do wojska. Ja mówię, do wojska tylko, to za chłop, który nie był w wojsku. Nie? Dopiero zaczęły te sukcesy przychodzić na koniach takich jak z Pruchnej, Elba, Roncewal, Darlet, prucheńskie konie, Angloaraby z moich stron tutaj. Tam się wygrało w Niemczech, to w Anglii, gdzieś w Belgii, Francji. I zrobiłem się, tak mówiąc, zawodowcem. Ciągle startowaliśmy, zgrupowania. W domu byłem wszystkiego 3 miesiące, to wszystko. No tak w terenie, w terenie. Nawet puściska nam całkiem wyjmował, wjeżdżaliśmy już, liczebny kłus, bez strzemion anglizować, galop zagalopowania, galop w półsiadzie bez strzemion, skoki bez strzemion, ręce w tył, szereg skok, wyskok, tam 8 przeszkód. Oczy nieraz kazał nam zamykać, a jak nie, taśmą zapinał, nie było wiedzieć, kiedy będzie skok, nie skok. Zawodnik musiał wyczuwać konia, czy dodaje, czy zwalnia.
Wygrywałem jedne mistrzostwa, drugie, no 15 mam mistrzostw w skokach, plus 2 WKKW, 3 wicemistrzostwa w skokach. I jeszcze pułkownik Rumel pokazał, kładł kawałek, tam pudełko od zapałek czy coś, galopuje, galopował spokojnie, patrzysz na przeszkodę, tak żeby koń kopytem nadepnął na to. Ja sobie też później stawiałem gdzieś przed przeszkodą, przy odbiciu, jakiś kawałek patyczka albo czegoś, galopowałem z tego miejsca. Idealne odbicie, bo jak się na koniu koń się odbije za daleko, szeroka przeszkoda, to się ma błąd, nie doleci koń szerokości. Jak za blisko, też zabiera mi przeszkodę. I to jest, to oko trzeba mieć, bo człowiek biegnie do przeszkody, krok sobie zrobi, żeby wyskoczyć nad poprzeczkę, żeby skoczyć. A na koniu trzeba jeździć, musi mu to podyktować. Z tego miejsca ma być odbicie. Za blisko podprowadzę, błąd. A wcześniej koń skoczy, błąd. Wina jeźdźca, bo nie mają tego oka. A co do koni, no to ja uczyłem inaczej konia zagalopować. Prawidłowo zagalopować trzeba konika. Lewe oko widzieć jak z lewej nogi, prawą łydkę leciuteńko za popręg, przysiąść go kością siedzeniową, koń zagalopuje z lewej nogi, z prawej, lewa łydka z prawej nogi. A ja na odwrót robiłem. Z lewej nogi dotykałem czubkami palców konia w lewe kolano, a koń kolano ma pod brzuchem, koło popręgu. Ja chciałem zagalopować w lewo, lewą nogę i lewymi czubkami do kolana i koń mi z tej nogi, prawej z prawej. Babirowski wsiadł, chciał, jak to prawidłowo się jeździ, nie mógł. Tu, jak to jest, Janek? Ja mówię, bo ja inaczej uczę, nie widzisz jak robię? Moje konie inaczej jeździ, kto inny wsiadał, chciał ruszyć, konie nie odchodziły, chciał przytrzymać. Konie mnie lubiały, skakały, wygrywałem.
Indywidualizacja na poziomie mistrzostwa sportowego. To mogą sobie na to tylko pozwolić ludzie obdarzeni niesamowitym talentem, a przy tym właśnie intuicją, która pomaga znaleźć im najlepsze rozwiązania, czego zwykły śmiertelnik nigdy nie osiągnie i nie potrafi. Spędziliśmy 3 lata na zgrupowaniach, na wyjazdach przed Igrzyskami Olimpijskimi w Moskwie.
I ja miesiąc przed olimpiadą złamałem obojczyk. W Szczecinie, skacząc 2 metry, mur skoczyłem 2 metry 10, poleciałem, upadłem. Jeszcze wsiadam na prymulę, patrzę, coś mi słabo rękami.
Złamany obojczyk. Krzysiu Koziorowski mi jeździł 3 tygodnie Artemora pod moim okiem. Ja byłem wtedy trenerem jego.
Starałem się pomagać Jankowi i jeździć Artemora, przygotowywać go, żeby był w dobrej dyspozycji fizycznej i w momencie, kiedy Janek mógł go już dosiadać, Artemor po prostu cały czas był w treningu, ja na nim jeździłem.
Galopował, dodaj, skróć, w lewo, w prawo. Skakał metr 10, metr 20, nic wyżej. Jeden skok mu kazałem metr 50 skoczyć. Dopiero tydzień przed olimpiadą usiadłem, pojeździłem, skoczyłem metr 30, dwa skoki metr 50 i to wszystko.
Na olimpiadzie cały czas trzymaliśmy się razem, przeżywaliśmy konkurs zespołowy, a szczególnie konkurs indywidualny, który odbywał się na stadionie na Łużnikach przy 100-tysięcznej publiczności.
Nie myślałem o starcie, nic, normalnie na luzie. A ten konkurs jechałem na zero. Ostatnia może już się rozdusiłem. Nie tak go dodusiłem, tam mu jeszcze pomóc. Ja już tak luźno zostawiłem go i on poczesał drąg i drąg spadł. Taka nietypowa zrzutka na ostatniej przeszkodzie.
W pierwszym przejeździe, prawda, jeden błąd właśnie spowodowany nerwowością i mało precyzyjnym najazdem na przeszkodę, ale Janek jak zawsze był pełen optymizmu i wierzył, że i tak na końcu zwycięstwo jemu przypadnie, czym często niszczył psychicznie swoich konkurentów. Jego wola walki, jego determinacja, jego wiara w sukces przyniosła ten złoty medal olimpijski. Oczywiście poparte to było wszystko jego wspaniałą indywidualną techniką i sercem, które zawsze rzucał za przeszkodę, a Artemor skakał za tym sercem.
Moskwa, rok 80., złoty medal, największy sukces. Oglądaliśmy całą rodziną. Można powiedzieć, że cała klatka schodowa <laughs> oglądała każdy oddzielnie. Dzień wcześniej, zanim konkurs się odbył, była taka rozmowa sąsiedzka pod blokiem. Liczyli sąsiedzi, ile mamy medali, ile zdobyliśmy i że w sumie jest fajnie. Ja pamiętam wtedy wtrąciłem, może będzie jeszcze jeden medal. Liczyłem na jakiś medal, ale nie spodziewałem się, że będzie to złoto. To było coś nie do opisania w sumie. Emocje niesamowite. Pamiętam to jako dziecko, miałem wtedy 12 lat, także na pewno była to wielka sprawa.
Jak wchodziłem do stajni, byłem szefem stajni między innymi, żołnierze stali, cichuteńko wchodziłem po chodzie, moje kroki, tup, tup, konie rżały. <laughs> Już kopytami waliły drzwi. Musiałem podejść najpierw do nich, po kostce cukru dać lub po kawałeczku marchwi. Albo gdzieś stałem z boku, rozmawiałem, po głosie mnie poznawały. Także to jak piesek wyczuwa swojego pana, taki koń, jak się pracuje z nim 5-10 lat, to jest przyjaźń. Każdy zawodnik musiał mieć te 4-5 koni, jakbyśmy w Legii mieli. No. 30 ponad lat byłem w Legii, 4 konie codziennie się jeździło, nieraz 5 koni. Jakiś szpak, taki troszkę wolniejszy, ale skaczący, bardzo dobry koń był. Drobnica to była no, pszczółka, energiczna. Ona z boku koło konia nie szła wstępy. Cały czas dreptała, kusik w miejscu, tyk, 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 tyk. No. Artemor też podobny do niej był, nerwowy, wybuchowy, płochliwy. No. Darlet tu z próchnej z moich stron, Roncewald, Angloaraby, to były spokojne konie. Darleta dostawiałem, stał coś, z tyłu na niego nawet skakiwałem sobie. Orbis z Kozieni takiego też miałem folbluta, po Akwino. Spokojne konie, no. Jednak no, spokojne, ale z charakterem. Już nie tak jak Drobnica czy Artemor, to były nerwusy takie, by chciały od razu wejść na hipodrom, za jednym razem skoczyć wszystko już w boksie wyjdą. Energii miały za dużo.
W odpowiednim momencie zakochał się w koniach, dzięki tej miłości to osiągnął. Nie starał się nikomu niczego udowodnić, natomiast zawsze się starał pokazać coś więcej. Był zawsze bardzo poukładany, pedantyczny wręcz, ciężko się z nim żyło. Myślę, że to też jest jedna z tajemnic. Zawsze chciał skoczyć dalej, wyżej, szybciej, szybko i dokładnie. Zawsze był szybki i to wszyscy podkreślają. Konkursy szybkości, konkursy dokładności. Pedantyczność, miłość, wytrwałość. To chyba wszystko.
Ale koń, żywioł. Siadasz, on myśli, on prowadzi. Polubimy się, skaczemy, zagrać te charaktery dwa żywe sobą. No, cieszyłem się, wygrywałem. Później to już takie było normalna praca dla mnie, jakby nic tam. Inni ktoś wygrał, cieszył się, skakał. Ja wygrałem dobrze, przegrałem też dobrze. Gratulowałem temu, co wygrał.
Sponsorem relacji jest firma Gilmet, producent wyposażenia obiektów hippicznych, stajni, ujeżdżalni, karuzel i bieżni dla koni. Gilmet. Pasja i doświadczenie. www.gilmet.com.pl.